Hejka, z tej strony K H T Milka i witam Was na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj pokażę Wam moje nowe hobby horsy. Okej, więc pierwsze hobby horsy, pierwszy to taki konik. Nie ma jeszcze oczu, ale to zrobię, bo ogólnie mm, te hobby horsy, ten hobby horse i jeszcze jeden, który Wam zaraz pokażę, one przyszły mi jakieś dwa tygodnie temu lub w sumie dłużej, kiedy Wy to oglądacie, mm, bo po prostu e, to były bazy, bez grzywy i tak dalej, więc tak ja robiłam grzywę, później jeszcze jednemu oczy, jakiś sprzęcik i takie tam. Jeszcze muszę zrobić, w sensie tutaj dokupić kije i wmontować. Ma taki, ma taką długą grzywę, czy prostą? No w miarę, w miarę, w miarę prostą. Grzywkę ma mega fajną, mi się mega, mega podoba. I co mogę powiedzieć? Jeszcze nie wiem, jak ma na imię, ale myślałam nad white i to będzie jako biały po polsku, czyli white i to będzie jako chyba ogier, bo jeszcze nie miałam ogierów, więc to chyba będzie ogier. No, tak, to będzie ogierek, myślę, ale możecie dać pomysł w komentarzach na imię i na płeć, czy ogier, czy klacz, może wałach, ale wałacha raczej nie, bo mam chyba już trzy wałachy, chyba tak, ale no tak, trzy wałachy, jakoś tak. I chyba klaczy cztery albo trzy, trzy klacze, bo D B D S Melodia pojechała już do nowego domku i już e, kiedy wy to oglądacie, to już jest w nowym domu, więc tak. No raczej nie będę wiedziała, co się u niej dzieje, bo ta osoba chyba nie ma żadnych mediów społecznościowych ani nic. Ale no, teraz następny konik. Dobra, następnym konikiem jest taki konik. Ten koń też y, była to baza razem z tą białą. Jest chyba z takiego samego szablonu, ale ta biała mi się bardziej podoba.
Baza w sumie koń, hobby horse. Ale no. Tak wygląda fajnie, pięknie. Ma taką jakby karmelową grzywę, chociaż wy widzicie inaczej. Mm, bo tak po prostu tak widzicie. Ale on ma taką bardziej karmelowo-żółtą grzywę. Jest taki bardziej karmelowy, taki jakby bułany, beżowy, coś takiego. I oczy ma takie. No, jest w miarę prosty. I myślałam nad imieniem Karmel, ale możecie dawać znać. Lub jako klacz latte. Chociaż nie wiem, nie wiem. Albo krówka. Tylko bardziej bym chciała dwa ogiery niż klacz, żeby to był ogier i żeby to był ogier. Ale możecie dać znać, możecie wy zadecydować w komentarzach. Następny konik to taki konik. Jeżeli dobrze pamiętam, to nazwałam Księżna. Chyba tak. Imię mogę zmienić, więc możecie dawać znać. Ona jest od Cortez. Będziecie mieć jakby lustrzane odbicie i raczej nic nie zauważycie. Ale jest od Cortez. I chyba była u paru innych właścicieli albo u innej jednej właścicielki. I co mogę powiedzieć jeszcze o niej? No jest od Cortez, jest biała. Cała biała. Yy, grzywkę zostawiłam jej, ale grzywę robiłam sama, bo miała taki dziwny zapach, jakby jej kulka silikonowa dziwnie pachniała, wręcz śmierdziała po prostu. Yy, I no, dziwne to było, bardzo dziwne. Teraz już tak, teraz już nie śmierdzi ani nic, bo ja ją wyprałam, w sensie jakby, no, wyjęłam z niej całą kulkę silikonową i później po prostu wsadziłam ją do zmywarki i grzywę całą jakby wycięłam, bo też była jakaś dziwna. No, jest taka. Ma mega ładne oczy, serio, mega, mega ładne oczy. I to jest chyba lakierowana skóra, jeżeli się nie mylę. No i ta biała kropka z mm, korektora, bo tak samo ja robiłam tutaj karmelkowi, nie wiem jeszcze jak nazwać, korektorem, ale jakby nie, no nie lakierowałam. I no, jest takim kijem.
Piękne, ładne, fajne. Może ociupinkę za, dłuż, za długi kij, ale, kij, ale tak o tyle. Nie wiem, to jest dwa trzy centymetry. E, więc tak. Taki fajny konik. Nie będę się więcej tutaj rozgadywać. Możecie dawać znać, ile te konie mają mieć e, lat. Mm, I no. Teraz Wam powiem trochę plusów i minusów. A więc tak. Minusy white, chociaż nie wiem jak nazwać. Możecie dawać znać, może milk, może co tam wymyślicie. Nie musi być coś związanego z białym, po prostu jakieś fajne imię. Dawajcie znać w komentarzach, serio, bo mi mega pomożecie. Mm, minusy. Jest lekko krzywy, krzywy, krzywa. Tak leciutko, ale to nie jest jakiś wielki minus. Co mogę powiedzieć? W sumie nic. Może bardziej bym dopchała, bo jest taki miękki. No i co? I tyle chyba. Tutaj ma jakieś zszycie, ale to tak tego nie widać, pewnie wy tego nie, zau- nie zauważycie. Ogólnie widać, że jest y, robione chyba na maszynie. Z tego co widzę, bo ma taki szew. Więc fajnie, fajnie. Kantarek ja robiłam taki chyba na szybko. Jakiś, żeby był, żeby miała jak na tym jeździć później. Ale będę robić pewnie jakieś ogłowia, albo w ogóle mam dużo ogłowi z taśmy parcianej i tak dalej, więc na pewno któryś pójdzie do tych koni. Bo mam chyba siedem ogłowi albo, albo osiem, coś takiego, nie, siedem. Bo jak pojechała ode mnie Melodia, no to mam teraz osiem hobby horse'ów razem z tymi, co teraz Wam pokazuję. A więc tak, dobra. A plusy, fajnie mi wyszła grzywa i grzywka, jest dobrze zszyty, e, jakby jest fajnie, jakby, że jest bez kija, bo mogę sobie dopasować, bo jest zawsze taki problem, zawsze, no nie zawsze, jak dogadam, ale jak nie dogadam i dostanę konia z kijem, to po prostu na przykład, nie wiem, kij jest, sorry, że tak tutaj patrzę, mam tu podgląd, kij jest po prostu za długi albo za krótki. No u Melodii był za krótki troszeczkę, ale to A pięć, więc rozumiem. No i po prostu się z nim nie zgrałam, ale zapraszam Was po większe szczegóły w filmie wcześniejszym, do filmu wcześniejszego. I tak, to są takie plusy, więc no. Teraz powiem Wam plusy o tym karmelkowym koniu. Teraz plusy i minusy karmelka. Mm, mówię tak na niego po prostu, żebyście wiedzieli, jak rozróżniać. E, plusy, fajnie mi wyszła grzywa i grzywka.
Mm, jest dobrze zszyty i maszynowo, więc fajnie, uszy ma też mega dobrze przyszyte. I minusy. Jest krzywy bardziej, ale nie jakoś mega, żeby mi to przeszkadzało. Mam tutaj szpilkę wbitą, żeby pyszczek się tak nie otwierał. E, I co mogę jeszcze powiedzieć, jakie minusy? No tutaj ma taki szew. Tutaj. Mm, no taki jak, no po prostu coś tutaj źle wyszło, ale ogólnie jest spoko i z plusów też to e, te bazy, chociaż już hobby horsy, e, nie mają żadnych takich, e, takich fałdek jakby, jak miała Brownie, co wam pokazywałam. E, I teraz wam powiem e, troszkę plusów o księżnej, chociaż imię możecie też zadawać w komentarzach. Na początku takie jej imię dałam, ale nie wiem, czy nie będę zmieniać, więc tak, zaraz wam powiem, jakie plusy są jej i minusy. Dobra, plusy to jest dobrze zszyta, jest lekka, jest mega ładnie cieniowana i ma mega ładny pyszczek. I ogólnie uszy ma też mega dobrze zszyte. Kij ma dobrze przymocowane, ale to ja przymocowałam, więc nie rusza się tak. Jest z kijem. Może lekko, ale tak, no. E, minusy, minusów jest troszkę więcej. Miała dziwny zapach i w niektórych miejscach też ma dziwny zapach. To chyba, w sensie nie śmierdzi aż tak, ale no po prostu tutaj w ogóle leży karmel, a okej. E, po prostu ta kulka silikonowa ma dziwny zapach i będę wymieniała, jeżeli nie zapomnę po prostu. Jeżeli będę miała czas. Jakie są jeszcze minusy? Tutaj jest brudna. No niestety. Jakby nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale jest bardzo używana. Serio. Jak widzicie, Minki nie jest taka gładka, jest po prostu taka poszarpana, już zużyta i w ogóle. No dziwnie, dziwnie. I z minusów to, że jak grzywy musiałam całą ściąć, bo też śmierdziała w ogóle dziwny zapach. Ja nie wiem, takim szpitalem jakby. Chociaż nie, nie wiem, co to było. Jeżeli ogląda to ta osoba, chociaż wątpię, no to ogólnie y, księżna jest mega fajna. Nie wiem, jak miała wcześniej imię u ciebie, ale tak. No. Jest mega fajna, ma parę minusów, które powiedziałam. I po prostu no, nie wiem, co się zadziało z tym zapachem, ale okej, nic nie szkodzi. Więc spoczko. No ogólnie jest mega, mega fajna i jeszcze z plusów to ma realistyczne chrapy, realistyczne nozdrza.
Więc tak fajnie. Jest tutaj mega mocno odcieniowana. I no mi się mega, mega podoba. To jest taka wyższa półka, chociaż bardziej pom- tak pomiędzy wyższą a średnią półką, ale bardziej wyższa. Nie wiem, czy kumacie, ale no. I ma fajny szablon. Taki chyba bardziej skokowa, tak myślę. A więc tak. Teraz Wam trochę opowiem, jak one przyszły do mnie. Mm, więc to wszystkie konie, te konie, te bazy, które były, ale ja, ja przemieniłam na hobby horsy. One były razem, dwie bazy. To była jedna paczka, a ten konik był osobno. I to było od jednej osoby za, na wymianę za ogłowie meksykańskie, prezenterkę, mm, uwiąz chyba, lonżę cordeo, napierśnik, wytok, ale nie, nie jestem pewna o tą lonżę, cordeo i tak dalej. A te bazy e, przyszły do mnie też z wymiany mm, za ogłowie, chyba, chyba tak, ogłowie, nie pamiętam jakie, ale chyba westernowe albo angielskie. Teraz nie jestem pewna. Kantar, uwiąz, cordeo. Możecie dawać znać, jak mają mieć na imię te koniki. To jest wstępnie księżna. Możecie dać znać, czy zostaje, chociaż ja bym chyba zmieniła. I możecie dać znać, czy to będzie klacz, czy ogier, czy wałach. Tak samo te koniki. Myślę, że to będą ogierki. I tak, dawajcie znać, ile mają mieć lat, jak mają mieć na imię. Możecie dawać znać, jaka może być rasa, ale tych myślałam, że to będą e, quartery, quarter horse, coś takiego. Te westernowe, e, do westernu, ale też będą miały skakać i tak dalej. No, zobaczycie zresztą e, w przyszłości. Mm, no i oczywiście dawajcie znać, e, jaka rasa, jaka płeć, e, jakie imiona, ile mają mieć lat. I chyba to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję tam na dole oczywiście. Wpadajcie na mojego TikToka K H T Milka Horse i oczywiście koniki, koniareczki. Pa!